Sala weselna w Radomiu tonęła w światłach i dźwiękach. Wszyscy tańczyli, kelnerzy roznosili półmiski, orkiestra grała Przez twe oczy zielone. Pan młody, Kamil, 30-letni mechanik z Pionek, trzymał kieliszek szampana i śmiał się razem z gośćmi. Na jego twarzy widać było szczęście, ale w oczach coś jeszcze. Coś jak napięcie, którego nikt nie zauważał. No to za młodych! Krzyknął ktoś z końca stołu. Za miłość! Dodała druhna, Monika, a wszyscy odśpiewali gromkie 100 lat. Justyna, panna młoda, w koronkowej sukni z błyszczącym welonem, wyglądała jak z katalogu. Śmiała się, przytulała ludzi, tańczyła z ojcem, z kolegami Kamila, nawet z wujkiem Zbyszkiem. A Kamil patrzył, jakby chłonął każdą jej chwilę. Jakby chciał ją zapamiętać na zawsze. Kochanie, wszystko w porządku? Spytała Justyna, kiedy usiedli na chwilę przy stole. Tak, odpowiedział z lekkim uśmiechem. Po prostu nie wierzę, że to się dzieje naprawdę. No to wiesz. Pocałowała go w policzek. Od dziś jesteśmy rodziną. Słowo rodzina zabrzmiało dziwnie. W sali zrobiło się trochę duszno. Kamil napił się do dna i poprosił DJ-a o chwilę ciszy. Kochani, powiedział, wstając. Zanim zabawa pójdzie dalej, chciałbym wam coś pokazać. Goście zamilkli. Jedni myśleli, że zaraz zobaczą zdjęcia z dzieciństwa, inni, że będzie jakieś śmieszne wideo z przygotowań. Justyna klepnęła go lekko w ramię. Kamil, nie rób scen. Jeszcze tort nie wjechał. Ale Kamil nie patrzył na nią. Wyciągnął telefon, podłączył kabel do głośnika i włączył nagranie. Na ekranie rozbłysło światło. Ktoś sapał, ktoś szeptał. W tle słychać było znajomy głos kobiety. Nie powinniśmy, on się domyśli. Goście patrzyli zaskoczeni. Ktoś zaczął się śmiać nerwowo, ktoś inny zakrył usta dłonią. Justyna zbladła. Z głośnika dobiegł męski głos. Nie dowie się. Obiecuję. Kamil podniósł wzrok na ojca, siedzącego dwa stoły dalej. Ojciec, Andrzej, 50-letni właściciel warsztatu, z którym Kamil pracował od lat, siedział nieruchomo, z kieliszkiem w dłoni. Co to ma znaczyć? Krzyknęła matka Kamila. To znaczy dokładnie to, co słyszycie, odpowiedział Kamil spokojnie, choć jego głos drżał. Wideo trwało kilkanaście sekund. Ale dla wszystkich w sali to była wieczność. Na ekranie widać było Justynę w hotelowym pokoju. I Andrzeja. Nie było żadnych wątpliwości. Ktoś upuścił kieliszek. DJ wyłączył muzykę.
Justyna zerwała się z miejsca, próbując wyłączyć nagranie, ale Kamil tylko powiedział cicho. Nie ruszaj. Niech zobaczą, jak wygląda miłość w naszej rodzinie. Andrzej poderwał się, ruszył w stronę syna. Synu, posłuchaj, to nie tak. Nie tak. Kamil krzyknął tak głośno, że echo przeszło po całej sali. Z nią, tato. Z moją żoną. Goście wstali. Jedni wyszli, inni stali jak sparaliżowani. Justyna płakała, próbując coś powiedzieć, ale głos nie chciał jej wyjść z gardła. Kamil, błagam, to było dawno, zanim. Zanim co? Zanim mnie poślubiłaś. Kamil wziął głęboki oddech, odłożył mikrofon i powiedział cicho. Nie będzie żadnego tortu. Ani nocy poślubnej. Wyszedł z sali, a za nim cisza tak gęsta, że można było ją kroić nożem. Justyna osunęła się na krzesło, a Andrzej patrzył w pustkę. Na stole obok kapał rozlany szampan, jakby ktoś płakał za wszystkich. Deszcz padał od rana. Wczorajsze serpentyny przyklejone do chodnika wyglądały jak kolorowe ślady po cudzysłowie, który ktoś brutalnie zamknął. Przed salą weselną stał porzucony bukiet, zwiędły, przesiąknięty błotem i szampanem. Kamil siedział w swoim starym Volkswagenie, zaparkowanym kilkaset metrów dalej. Wciąż miał na sobie garnitur, już pomięty i przesiąknięty dymem. Nie spał całą noc. Telefon milczał, choć wiedział, że Justyna dzwoniła. Ponad 30 nieodebranych połączeń. Zapalił papierosa, chociaż nie palił od roku. Zaciągnął się głęboko. W głowie wciąż miał ten moment. Jej głos, ojca szept, śmiech gości, który nagle umarł. Nie powinniśmy, on się domyśli. Powtarzało się w jego głowie jak przekleństwo. Justyna siedziała w małym pokoju hotelowym, tym samym, w którym jeszcze wczoraj szykowała się do ślubu. Welon leżał w kącie, but jeden pod łóżkiem, drugi przy drzwiach. Oczy miała spuchnięte, ręce drżały. Na stole stała komórka. Na ekranie wiadomość od Kamila. Nie szukaj mnie. Powiedz wszystkim prawdę, zanim ja to zrobię. Próbowała napisać odpowiedź, ale każdy napisany wyraz wydawał się kłamstwem. Wiedziała, że tego, co się stało, nie da się wytłumaczyć. Nie da się nawet przeprosić. Drzwi otworzyły się gwałtownie. Wszedł Andrzej. Nieogolony, z podkrążonymi oczami, w ubraniu z poprzedniego dnia. Justyna, musimy porozmawiać. O czym? Warknęła. O tym, jak zniszczyliśmy jego życie. Andrzej zamknął drzwi, usiadł ciężko na krześle. Nie sądziłem, że to kiedykolwiek wyjdzie. To trzeba było nie robić. Przerwała mu, uderzając dłonią w blat. Ty jesteś jego ojcem.
A ty jego żoną. Zapadła cisza. Słychać było tylko deszcz uderzający o parapet. Myślisz, że ja tego chciałem? Zapytał cicho Andrzej. To był błąd. Chwilowy, głupi. Chwilowy. Trwał pół roku. Justyna krzyknęła, łzy spływały jej po policzkach. Pół roku, wiesz. A teraz wszyscy o tym wiedzą. Andrzej spuścił wzrok. Nie wszyscy. Jeszcze nie. Ale jeśli on powie matce. Wtedy Justyna zrozumiała, co naprawdę go martwi. Nie Kamil. Nie ona. Tylko żona Andrzeja. Jesteś potworem, powiedziała cicho. Używałeś mnie, jakbyś chciał się zemścić na własnym synu. Andrzej spojrzał na nią chłodno. Nie mów tak, Justyna. Ty też wiedziałaś, co robisz. Podniósł się i wyszedł, trzaskając drzwiami. Justyna została sama. Wzięła telefon i napisała wiadomość do Kamila. Spotkajmy się. Muszę ci coś powiedzieć, zanim usłyszysz to od innych. Wysłała. Nie odpisał. Wieczorem Kamil wrócił do rodzinnego domu. Matka, Ewa, siedziała w kuchni, z oczami czerwonymi od płaczu. Na stole leżała sterta kopert weselnych. Synku, co się stało? Andrzej nie wrócił. Ludzie dzwonią, plotkują, a ja nic nie rozumiem. Kamil stał w progu. Nie miał siły nic tłumaczyć. Ale gdy zobaczył jej twarz, czystą, ufającą, zniszczoną latami ciężkiej pracy, poczuł, że prawda i tak wypłynie. Mamo, tato spał z Justyną. Co? Ewa poderwała się jak rażona prądem. Co ty mówisz? Widziałem. Mam nagranie. Szklanka wypadła jej z rąk, rozbiła się na kawałki. Ewa oparła się o blat, jakby straciła grunt pod nogami. Boże święty! Wiem. Nie musisz nic mówić. Usiadła. Długo milczała, potem wyszeptała. Wiedziałam, że coś między nimi jest nie tak. Ale myślałam, że przesadzam. Kamil patrzył w okno. Wiesz, co jest najgorsze, mamo? Zapytał cicho. Że on nauczył mnie, co to znaczy zdrada. A ja całe życie chciałem być taki jak on. Zegar w kuchni tykał głośno. W domu było słychać tylko deszcz i to tykanie, jak odliczanie do czegoś, co dopiero miało nadejść. Następnego dnia rano Kamil stał w warsztacie. Miejsce, które jeszcze wczoraj pachniało olejem i spokojem, dziś było jak scena z koszmaru. Na ścianie wisiały klucze, porządnie ułożone przez Andrzeja, tak, jak zawsze lubił. Kamil dotknął jednego z nich, po czym z całej siły rzucił nim o ziemię. Po co to wszystko? Wyszeptał.
Drzwi otworzyły się z trzaskiem. Andrzej wszedł powoli, jakby wiedział, że każdy jego krok może skończyć się ciosem. Wróciłeś, powiedział Kamil, nie odwracając się. Myślałem, że już nigdy nie będziesz miał odwagi spojrzeć mi w oczy. Kamil, ja. Nie mów nic. Kamil odwrócił się gwałtownie. Każde twoje słowo to jak gwóźdź. Andrzej wziął głęboki oddech. Synu, ja wiem, że nie ma wytłumaczenia. Ale to się stało dawno, zanim ty i ona. Przestań. Kamil uderzył pięścią w stół. Zanim co? Zanim mnie poślubiła. Przecież w dniu zaręczyn widziałem, jak na nią patrzyłeś. Wiedziałem, że coś jest nie tak. Ale wtedy sobie tłumaczyłem, że przesadzam. Andrzej spuścił głowę. To był moment słabości. Straciłem rozum. Justyna przyszła do warsztatu, płakała, mówiła, że nie jest pewna, czy jesteś gotów. Więc ją pocieszyłeś? Kamil parsknął śmiechem. Tato, ja byłem wtedy w szpitalu z babcią, pamiętasz? Ty wiedziałeś, gdzie jestem. I wtedy, w tym samym czasie, spałeś z moją dziewczyną. Andrzej zamknął oczy. Nie miał siły udawać. Tak. Wiem. Nie proszę o przebaczenie. Ale nie rób z siebie ofiary. Ona też chciała. Kamil spojrzał na niego z nienawiścią, jakiej nigdy wcześniej nie czuł. Nawet teraz próbujesz ją obwinić. Jesteś żałosny. Zapanowała cisza. Tylko deszcz bębnił o dach warsztatu. Wyjdź stąd, powiedział Kamil chłodno. To już nie jest twój warsztat. Ani mój dom. Nie możesz. Mogę. I zrobię to. Sprzedam wszystko, co tu jest, i wyjadę. Może wtedy nie będę czuł obrzydzenia, kiedy spojrzę w lustro. Andrzej chciał coś powiedzieć, ale Kamil już odwrócił się i wyszedł. Zostawił go samego pośród narzędzi i zapachu benzyny, jak w grobie, który sam sobie wykopał. Wieczorem Justyna przyszła do domu Kamila. Drzwi otworzyła Ewa. Ty, masz jeszcze czelność tu przychodzić. Warknęła kobieta, z oczu płynęły jej łzy i gniew. Pani Ewo, ja tylko chcę z nim porozmawiać. On nie chce z tobą gadać. Żadnych rozmów już nie będzie. Justyna jednak nie odeszła. Stała w progu, trzęsąc się z zimna. Muszę mu coś powiedzieć. Coś, czego nie wie. Ewa spojrzała na nią z pogardą. Co jeszcze możesz mu powiedzieć po tym, co zrobiłaś? Że to nie było tak, jak on myśli. Ewa skrzyżowała ręce. Zdrada to zdrada, dziewczyno. Nie ma wersji nie tak.
Justyna spuściła głowę. Nie zdradziłam go dla przyjemności, tylko ze strachu. Ewa zmrużyła oczy. Ze strachu. Przed kim? Przed nim, wyszeptała Justyna. Przed Andrzejem. Ewa cofnęła się o krok. Co ty mówisz? On mnie szantażował. Wiedział, że Kamil chce się oświadczyć i powiedział, że jeśli odmówię mu spotkań, to zniszczy Kamila, zamknie warsztat, wyciągnie jego stare długi. Zrobił to raz. A potem drugi. A potem nie potrafiłam już się uwolnić. Ewa wbiła wzrok w Justynę, jakby nie mogła oddychać. Dlaczego nic nie powiedziałaś wcześniej? Bo kto by mi uwierzył? On był szanowanym człowiekiem, a ja dziewczyną z małego miasta. Za plecami Justyny pojawił się Kamil. Stał w drzwiach, blady, z zimnym wzrokiem. Wyszłaś z mojego życia, powiedział cicho. Ale teraz widzę, że to nie był koniec. Justyna spojrzała na niego z drżeniem. Musisz wiedzieć prawdę. Nie chcę, żebyś nienawidził mnie za coś, co nie było moim wyborem. Kamil patrzył na nią długo. Jeżeli to prawda, zaczął powoli, to on nie tylko zniszczył małżeństwo. On zniszczył wszystko, czym była rodzina. W tej chwili w oddali zawyła syrena. Nikt jeszcze nie wiedział, że w starym warsztacie ktoś właśnie włączył silnik, zamknął drzwi i usiadł w środku. W nocy Radom spał spokojnie. Ulice były puste, tylko deszcz siąpił cicho, jakby próbował zmyć z miasta wstyd i grzech. W starym warsztacie, tym samym, w którym Kamil spędził pół życia u boku ojca, paliło się światło. Andrzej siedział w samochodzie. Stary Opel Astra, ten sam, którym uczył Kamila jeździć, kiedy miał 18 lat. Silnik pracował, szyby zaparowane. Na desce rozdzielczej leżała fotografia. Kamil z Justyną, uśmiechnięci, trzymający się za ręce. Pod zdjęciem kartka. Nie potrafię cofnąć czasu. Może chociaż przestanę przeszkadzać. Zapach spalin gęstniał. Andrzej zamknął oczy. Ale w tej samej chwili drzwi warsztatu się otworzyły. Do środka wbiegł Kamil. Krzyczał. Tato! Otwórz drzwi! Co ty wyprawiasz? Andrzej nie zareagował. Kamil uderzał w szybę, potem wyrwał drzwi i wpadł do środka, kaszląc od dymu. Wyciągnął ojca za kurtkę, przewrócili się obaj na zimny beton. Oszalałeś! Wrzasnął. Myślisz, że to coś naprawi?
Andrzej ciężko oddychał. Chciałem, żebyś nie musiał mnie już oglądać. To nie jest odkupienie. Kamil potrząsnął nim z wściekłością. To tchórzostwo. Andrzej spojrzał na niego, oczy miał mokre. Synu, ja nie wiem, jak dalej żyć. To żyj i cierp, tak jak ja. Krzyknął Kamil. Bo umrzeć to za łatwo. Przez chwilę obaj milczeli. Potem Kamil wstał, otworzył drzwi warsztatu, wypuścił spaliny, a potem wrócił i usiadł obok ojca. Powiedz mi jedno. Czy to, co mówiła Justyna, to prawda? Spytał cicho. Że ją szantażowałeś. Andrzej zamilkł. Zacisnął szczękę, spuścił głowę. Nie, zaczął, ale głos mu się załamał. Nie całkiem. Czyli zastraszyłem ją, żeby milczała. Wiedziałem, że to, co zrobiłem, mnie zniszczy. Ale nie umiałem się cofnąć. I wolałeś mnie zniszczyć. Andrzej nie odpowiedział. Tylko spuścił głowę i szeptał coś, czego Kamil nie mógł już zrozumieć. Rano w warsztacie pojawiła się Ewa. Kiedy zobaczyła ich dwóch, brudnych, zmarzniętych, siedzących obok siebie na podłodze, zatrzymała się w progu. Boże, co tu się działo? Kamil wstał powoli. Nic. Załatwiliśmy sprawy rodzinne. Ewa spojrzała na Andrzeja, który wyglądał jak cień człowieka. Ty jeszcze masz czelność żyć. Andrzej uniósł na nią oczy. Już niedługo. Nie waż się mówić takich rzeczy, syknęła. Wiesz, co zrobiłeś z naszym synem? Kamil chwycił matkę za ramię. Mamo, przestań. On i tak już dostał więcej, niż zasłużył. Ewa jednak nie zamierzała milczeć. Tyle lat ci ufałam, Andrzej. Myślałam, że jesteś człowiekiem, a ty wziąłeś dziewczynę swojego syna. Co ty masz w sercu? Kamień? Andrzej próbował coś powiedzieć, ale słowa nie przechodziły mu przez gardło. Wyszedł na zewnątrz. Stanął przed warsztatem, spojrzał na niebo. Ewa, ja wiem, że nie ma wybaczenia. Ale jeśli Bóg ma choć odrobinę litości, to niech pozwoli wam żyć bez mojej hańby. Kamil odwrócił wzrok. Nie mógł już na niego patrzeć. Wieczorem Justyna przyszła pod warsztat. Widział ją przez okno. Stała z parasolem, w deszczu, bez makijażu, bez śladu tej kobiety z wesela. Tylko oczy, zmęczone, puste, jakby nic już w nich nie zostało. Kamil, zaczęła, gdy otworzył drzwi. Chciałam tylko wiedzieć, czy on żyje, przerwał jej. Ale lepiej by było, gdybyś ty już nie wracała. Muszę coś zrobić, wyszeptała. Nie mogę tak po prostu odejść. Możesz. I powinnaś. Zanim odeszła, dodała. To nie jest koniec, Kamil.
Jeszcze coś musisz wiedzieć. Zostawiła kopertę i odeszła w deszczu. Kiedy Kamil ją otworzył, znalazł wewnątrz zdjęcie USG. Pod spodem napisane było: Nie wiesz wszystkiego. Kropka. Kamil wpatrywał się w zdjęcie długo. A potem usiadł na zimnym betonie warsztatu i szeptał sam do siebie. Boże, za co? Kamil siedział w kuchni, trzymając w dłoniach zdjęcie USG. Na stole leżała koperta, a obok niej kubek z zimną kawą. Nie wiedział, co czuć. Złość, strach, a może nadzieję. Ewa weszła cicho, w szlafroku, blada po bezsennej nocy. Synku, ty w ogóle nie spałeś. Nie mogłem, odpowiedział. Justyna zostawiła to. Podał jej zdjęcie. Ewa spojrzała i od razu zbladła jeszcze bardziej. Boże, czy to znaczy, że... Nie wiem, mamo. Kamil przerwał jej. I właśnie tego się boję. Ewa usiadła naprzeciwko niego. Myślisz, że to twoje dziecko? Kamil milczał przez chwilę. Albo jego. Spojrzał w okno. I właśnie to jest najgorsze. Tymczasem Justyna siedziała na przystanku w deszczu. Trzymała ręce na brzuchu, jakby próbowała ochronić coś kruchego i niewinnego. Nie miała dokąd pójść, rodzina się od niej odwróciła, przyjaciółki nie odbierały telefonów. Została sama. Z plecaka wyjęła zmiętą kartkę, test ciążowy z dwoma wyraźnymi kreskami. Pamiętała dzień, w którym dowiedziała się, że jest w ciąży. To był tydzień po zaręczynach z Kamilem. Nie była pewna, czyje to dziecko. Wtedy Andrzej powiedział, że lepiej, jeśli Kamil nigdy się nie dowie. A ona, jak tchórz, milczała. Teraz to milczenie wróciło do niej jak kara. Kamil nie wytrzymał. Po południu pojechał do niej. Znalazł ją w małym, wynajętym pokoju na obrzeżach miasta. Kiedy otworzyła drzwi, wyglądała jak cień samej siebie. Przyszedłeś, wyszeptała. Nie po to, żeby ci współczuć. Wszedł bez zaproszenia. Chcę wiedzieć, czy to prawda. Justyna kiwnęła głową. Jestem w ciąży. Od kiedy? 3 miesiące. Kamil zrobił krok w tył. 3, czyli jeszcze przed ślubem. Milczała. On patrzył na nią z niedowierzaniem, a potem z gniewem. Więc jednak nie wystarczyło, że mnie zdradziłaś. Teraz jeszcze mam zgadywać, czyje to dziecko. Kamil, proszę cię, posłuchaj. Nie! Krzyknął. Ja już wystarczająco słuchałem twoich kłamstw. Odwrócił się do wyjścia, ale zatrzymał go jej cichy głos. To twoje dziecko. Zamarł. Skąd wiesz? Bo po tamtym wszystkim z Andrzejem. Urwała, łzy napłynęły jej do oczu. Nie spałam z nikim więcej. A ty, byłeś ostatni. Kamil długo milczał. Potem usiadł.
Nawet jeśli to prawda, ja nie wiem, czy potrafię w to wejść. Nie po tym, co się stało. Justyna położyła mu dłoń na ręce. Nie chcę, żebyś wracał. Chcę tylko, żebyś wiedział. Po co mi to mówisz? Bo musisz wiedzieć, że nie wszystko było kłamstwem. Kamil spojrzał na nią, naprawdę spojrzał, nie przez złość, ale przez ból. Zobaczył kobietę, która nie miała już nic. I siebie, człowieka, który stracił wszystko. Co zamierzasz zrobić? Zapytał po chwili. Urodzę. Sama, jeśli trzeba. Wstał i ruszył do drzwi. Nie wiem, czy potrafię ci uwierzyć, Justyna. Ale jeśli to naprawdę moje dziecko, nigdy nie pozwolę, żeby dorastało w cieniu tego, co zrobił mój ojciec. Zatrzymał się w progu. On musi wiedzieć. Kamil, nie rób tego, powiedziała z przerażeniem. On jest na skraju. Nie interesuje mnie to. Skoro zniszczył rodzinę, niech przynajmniej wie, że nie zniszczy następnego pokolenia. Wyszedł, zostawiając ją samą w pokoju pachnącym wilgocią i strachem. Justyna usiadła na łóżku, przytuliła dłonie do brzucha i wyszeptała. Nie bój się, maleństwo. Mama już wszystko naprawi. A w tym samym czasie, kilka kilometrów dalej, Andrzej otworzył skrzynkę na listy. W środku czekała na niego koperta, bez nadawcy, z jednym zdaniem. Zostaniesz dziadkiem, ale nie takim, jakim chciałeś. Andrzej usiadł na ławce przed domem. I po raz pierwszy w życiu naprawdę zapłakał. Minęły 2 tygodnie. Śnieg przykrył Radom cienką warstwą ciszy. Wszystko wydawało się spokojne, ale to był tylko pozór. Pod tą ciszą tliło się coś, co miało zaraz wybuchnąć. Kamil stał przy grobie dziadka, którego zawsze szanował. To on nauczył go, że rodzina to świętość. Dzisiaj te słowa brzmiały jak gorzki żart. Z kieszeni wyjął telefon i wybrał numer ojca. Po chwili usłyszał zmęczony głos. Halo. Musimy się spotkać. Synu, nie ma już o czym. Jest. Przyjedź do sali, gdzie było wesele. Dzisiaj wieczorem. Sam. Sala weselna była zimna i pusta. Światła przygaszone, w kącie stały resztki dekoracji, balony, które już dawno straciły powietrze. Kamil zapalił tylko kilka żarówek nad stołem. Na środku postawił pudełko z kopią nagrania, które puścił w dniu ślubu. Gdy Andrzej wszedł, od razu poczuł ten chłód. Po co to wszystko? Zapytał cicho. Żebyś zobaczył, jak kończy się twoja historia. Kamil wskazał na krzesło. Usiądź. Andrzej usiadł. Co masz na myśli? Justyna jest w ciąży. Andrzej pobladł.
Boże! Nie, nie udawaj zdziwienia. Chciałem, żebyś wiedział, że to moje dziecko. I że nigdy nie będzie znało takiego dziadka. Andrzej opuścił głowę. Nie chciałem tego. Chciałeś wszystkiego. Kobiety, władzy, uwagi. Myślałeś, że wszystko można kupić, nawet szacunek syna. Wstał, włączył z głośników cichą muzykę weselną. Melodia, która 2 tygodnie temu brzmiała radośnie, teraz była jak pogrzebowy marszałek. Pamiętasz ten taniec, tato? Zapytał Kamil. Ten, w którym tańczyłeś z moją żoną, kiedy ja robiłem zdjęcia z drużbami. Pamiętam. Wtedy już wszystko wiedziałeś. Już wtedy zdradziłeś mnie w głowie, zanim zrobiłeś to w łóżku. Andrzej nie wytrzymał. Synu, błagam. Nie mów do mnie synu. Kamil krzyknął tak, że echo odbiło się od ścian. Nie masz już syna. Zapanowała cisza. Tylko muzyka grała w tle, a światło drżało na ścianach jak oddech gniewu. Kamil wyjął z kieszeni zdjęcie USG i położył je na stole. To twoje ostatnie spojrzenie na to, co ci zostało po nas. Kamil. Nie. Spojrzał na ojca z chłodem. Teraz to ja decyduję, jak ta historia się skończy. Podszedł do odtwarzacza i zniszczył płytę z nagraniem. Koniec wstydu. Koniec udawania. Odwrócił się do wyjścia. Ale zanim wyszedł, dodał. Jutro wyjeżdżam. Zostawiam wszystko. Ty zostań tu sam, z tym, co zrobiłeś. Andrzej został. Siedział jeszcze długo, wpatrując się w zdjęcie, które zostawił Kamil. W końcu wstał, podszedł do głośników i wyłączył muzykę. W ciszy usiadł przy stole, gdzie jeszcze niedawno świętowano wesele. Na twarzy miał wyraz człowieka, który zrozumiał, że wszystko, co kochał, zostało zbrukane przez jego własne ręce. Kilka dni później Kamil wyjeżdżał z miasta. Za kierownicą, skupiony, ale spokojny. W radiu cicho grała kolenda. Obok na siedzeniu małe zdjęcie USG i obrączka, której nigdy nie zdjął. Zatrzymał się na chwilę przy lesie. Wysiadł, spojrzał w niebo. Dziadku, jeśli gdzieś tam jesteś, pomóż mi nie być taki jak on. Telefon zadzwonił. Nieznany numer. Odebrał. Halo. Panie Kamilu, tu szpital wojewódzki. Musi pan przyjechać. Pański ojciec. Co z nim? Wczoraj trafił na oddział. Zatrucie tlenkiem węgla. Nie udało się go uratować. Kamil długo milczał. Potem powiedział tylko jedno. Zrobił to, czego nie dokończył tamtej nocy. Rozłączył się. Wsiadł z powrotem do samochodu, ale nie ruszył od razu. Zamknął oczy. Wtedy przypomniał sobie słowa Justyny. Nie wszystko było kłamstwem.
Otworzył oczy. Spojrzał na zdjęcie USG i uśmiechnął się lekko, pierwszy raz od dawna. Może jeszcze coś z tego życia da się uratować, wyszeptał. Kilka miesięcy później. W małym mieszkaniu w Kielcach Justyna tuliła niemowlę. Kamil siedział obok, patrząc na nią cicho. Nie byli już razem, ale byli rodziną, choć w inny sposób. Jak go nazwiemy? Zapytała. Kamil spojrzał w okno. Adam. Na cześć mojego dziadka. Ładne imię. I czyste, powiedział. Bez wspomnień. Spojrzał na dziecko i dodał szeptem. Oby nigdy nie musiał wiedzieć, jak bardzo można zranić tych, których się kocha. Kamera powoli oddala się od nich. Za oknem śnieg, cisza. W tle słychać ciche 100 lat, to nagranie z wesela, które ktoś przypadkiem odtworzył w radiu. Życie zatoczyło krąg. Ale teraz, już bez bro, bez gości, bez szampana, był to krąg prawdy, a nie kłamstwa.